Cześć moi drodzy, witam serdecznie. Kolejny odcinek, odcinek specjalny, świąteczny programu Jak mieszkają gwiazdy. Zapraszam serdecznie. Mieszkanie świątecznie pokaże nam dzisiaj Asia Przetakiewicz. I oczywiście standardowo sprawdzimy, jak dzwonią dzwonki gwiazd. O, standardowo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć!
Cicho.
<laughs> Cześć.
Cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przede wszystkim bardzo chcę powiedzieć, czy ja dziękuję za zaproszenie, czy ja się wprosiłem. <laughs> Trochę się wprosiłem.
Słuchaj, troszkę się wprosiłaś, ale wiesz, że jestem bardzo gościnna, także jest okej.
No to w takim razie prezent od partnera programu, marki iSpot. Ja jestem ambasadorem i dostałaś coś wyjątkowego.
Mogę otworzyć?
Oczywiście.
Super.
E, iSpot wie, że często podróżujesz i dzięki temu będziesz mogła obserwować z każdego zakątku świata, co się dzieje w twoim mieszkaniu.
Co to jest?
To jest specjalna kamera, która będzie...
O, to jest bardzo ryzykowne.
Ale nie, będziesz mogła oglądać na żywo swoje psiaki, które tu biegają.
A to super.
I jak na przykład kiedyś podczas swojej nieobecności przyjdę sobie do domu, położę się na kanapie, to dostaniesz es em es a.
No.
Łukasz Jakóbiak pojawił się w twoim mieszkaniu.
Przyszedł do domu, zrobił sobie prywatkę, zaprosił gości i wypił cały alkohol.
Tak. Tak. Zidentyfikuję moją twarz i ci powiem. Mam nadzieję, że ci się przyda ten prezent.
No to genialne.
Super.
Mm, dzięki bardzo.
Mm. Dobra. Moja droga, jesteśmy, nie ma co, odcinek świąteczny, specjalny i już widać...
Świetne. No jesteśmy dzisiaj bardzo wystrojeni na święta.
Tak, na czarno. I już widzę, jak pięknie i świątecznie.
No.
Powiedz e, przede wszystkim, kto projektował to mieszkanie?
Wiesław Olko, architekt, z którym pracowałam wielokrotnie przy różnych projektach. Bardzo utalentowany, bardzo zdolny, a przede wszystkim to, co jest najważniejsze, że on nie jest tylko architektem, on jest czymś znacznie więcej, on jest scenografem. E, brał udział w wielu projektach, w Teatrze Wielkim, w przeróżnych przedstawieniach, inscenizacjach, wystawach, a to jest jednak zupełnie inna, wiesz, perspektywa i zupełnie inna estetyka.
Mhm.
Ale ja muszę wyłączyć jedno światło, bo mnie strasznie denerwuje.
No właśnie widzę. Dobrze.
Przepraszam Was. O, i to jest to.
Dobrze. Powiedz mi coś więcej na temat tego dzieła. Cudownie witał, uwielbiam takie.
To jest rzeźba Mitoraja i słuchaj, ma piękny tytuł. Anioł całujący kobietę. I mm, kiedyś, bardzo dawno temu, e, odwiedzałam Igora w świętej pamięci w jego atelier w, we Włoszech, e, bardzo blisko Forte dei Marmi, w, w Pietrasanta, i zobaczyłam tą rzeźbę stojącą u niego w domu. Swoje negocjacje i mordowanie go trwało mniej więcej pół roku, bo nie chciał tej rzeźby sprzedać, ale w końcu się ugiął yy, i jest ona tutaj.
A jak ona została tu wniesiona?
No, trochę trzeba było <laughs> pracy i kilku osób, bo waży osiemset kilo.
No rzeczywiście. No właśnie.
No.
E, ja wiem. Słuchaj, jesteśmy kilkanaście dni po twoim pokazie i to są słowa uznania, rozumiem, gest, gesty uznania po twoim pokazie, prawda?
Dokładnie. One, je, słuchajcie, te kwiaty jeszcze stoją, to jest nie do wiary, bo w zimie kwiaty no, znane są z tego, że są słabe, bo są przeważnie zamrożone. Natomiast te, no zobacz, no przecież one wyglądają, jakby były, no powiedzmy, sprzed trzech dni.
Wiesz, co się mówi? Jak jest coś dane od serca, kwiaty, to one wtedy długo stoją.
Dokładnie, dokładnie. No właśnie, ja w to bardzo wierzę. Ja w ogóle wierzę we wszelkie takie przesądy i tak dalej. I też wierzę, że są dane z dobrego serca, naprawdę.
Dobra, idziemy dalej. Przepiękny stół dla dwunastu osób. No nie ma co, święta się zbliżają. Właśnie, gdzie święta?
Tutaj, tutaj, tak.
Tutaj? Cała rodzina się zjeżdża?
Wigilia jest tu, cała rodzina, ja zapraszam przyjaciół. Stół z kuchni dołączam, e, wyjmuję, wyjmuję go z kuchni.
To poczekaj, to ile on wtedy ma długości?
On, on jest wtedy na jakieś szesnaście osiemnaście osób.
O matko, no.
No i ja wtedy zapraszam swoich najbliższych, oczywiście moją rodzinę przede wszystkim, <laughs> wiadomo, ale też i najbliższych przyjaciół. Mało tego, mamy taką tradycję, że zapraszam kolejnych przyjaciół po Wigilii i wszyscy do mnie przychodzą o godzinie dziesiątej na grzane wino. Od razu Cię zapraszam przy okazji.
Dziękuję.
I jest strasznie wesoło. I idziemy na pasterkę.
O!
No, jest kapitalnie, naprawdę.
Ja już, a... Ja już widzę, co się dzieje, jak ty idziesz na pasterkę ze swoimi znajomymi. Ja wiem, że masz strasznie dużo znajomych. Ty bardzo gromadzisz obok siebie takich mm, ludzi, którzy kochają życie, mam wrażenie.
Tak, no bo wiesz co, ja uwielbiam takich ludzi, ja nie, nie, ja nie lubię przebywać i, i unikam przebywania z ludźmi, którzy mają zupełnie inny charakter niż ja, bo myślę, że gdzieś nawzajem pewnie byśmy się zamęczali.
Mhm.
Natomiast e, ja lubię ludzi, którzy mają w sobie pasję, wiesz, ekscytację, którzy mają temperament. W związku z tym e, ja sama, sama jestem dość szalona i temperament mam pewnie gdzieś rozgrzany na <laughs> najwyższych obrotach. W związku z tym e, osoba bardzo wycofana, bardzo spokojna, aczkolwiek i tacy przyjaciele mi się zdarzają, pewnie gdzieś zderzyłaby się czołowo ze mną, w związku z tym, ale to, to, co wiesz, to co jest najważniejsze, to co kiedyś Tobie powiedziałam w naszym pierwszym wywiadzie, że dla mnie w życiu są najważniejsze relacje z innymi ludźmi.
Mhm.
Ja to bardzo pielęgnuję, ja o wszystkich swoich przyjaciół dbam i bardzo mi zależy, żeby w ważnych momentach dla mnie byli ze mną i oni są. I to jest, i to jest, wiesz co, no to jest warte wszystkiego.
No dobrze, a kto w takim razie ubierał choinki?
Sama ubierałam choinki z małą Hanią, która tutaj też mieszka z nami.
Naprawdę?
No i miałyśmy tutaj ubaw totalny, a najważniejszy jest, proszę bardzo, złoty renifer.
No dobrze. To są świeże choinki?
To są świeże choinki, ale widzisz, one mają poprzetykane, sztuczne i ja to wszystkim bardzo polecam. To jest bardzo praktyczne, że tak, jest świeża choinka, ale wtykamy sztuczne y, gałązki, które są pośnieżone i to dzięki temu ona się robi od razu gęściejsza, bo wiadomo, to jest żywa choinka i ona za dwa tygodnie będzie wyglądała gorzej, no bo pomimo, że jest w donicy.
Słuchaj, ale nie masz bombek na choinkach. Dlaczego?
Nie, no bo potraktowałam je dość minimalistycznie w tym roku. Nie założyłam żadnych bombek. Postawiłam na, wiesz co, multiplikację choinek, bo w sumie jak je wszystkie razem policzysz, to jest ich dziesięć.
Mhm.
Więc postawiłam na to, że to będzie taki bardziej naturalny las i będzie się tylko skrzył i świecił.
No dobrze. Powiedz, to, są, to jest słynny stół znanego architekta? Dobrze.
Tak, znaczy to jest stół nie, nie architekta, tylko malarza Yves Kleina.
Designera? Aha.
E, trzy stoły, różowy to było jego ostatnie dzieło, wcześniej złoty i, e, i najsłynniejszy jego kolor, kobalt. To się, zresztą jest takie określenie, że to jest e, kobalt Yves Kleina, ponieważ jego obrazy słyną z e, tego pigmentu właśnie, ponieważ on go wynalazł, on go udoskonalił, on go aplikował i nakładał w sposób trójwymiarowy na obrazy i wygląda to rzeczywiście spektakularnie. W tym stoliku, tego w tej chwili tak nie widać, ponieważ nie jest niestety dobrze oświetlony, bo najlepiej byłoby, gdyby punktowo był, gdyby punktowo było skierowane na niego światło, ale i tak widać ten cudny odcień.
Ale tu, w środkowym stole, jest ile kawałków złota?
Słuchaj, nie wiem ile, bo nie liczyłam, ale tak, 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 on ma ten, on ma ten genialny efekt, że jak wiesz, potrzesz ręką, o, to one się zaczynają ruszać i ożywają.
Ale bardzo dużo. I on tak widziałem na jednym z materiałów, że on tak... No to trzeba go czyścić co chwilę, bo pewnie każdy się tak bawi.
No trzeba go czyścić co chwilę, bo właśnie jak widać, każdy próbuje nawet tutaj ruszać, ale to już się nie, nie rusza. Natomiast to się rusza i to jest super.
Widzę za nami kolejne rzeźby. Powiesz coś więcej o nich? Jedna, druga, trzecia. A uwielbiam takie rzeźby. Ja zaraz postaram się rozszyfrować, co na nich jest. Ale boję się, bo jeszcze się okaże, że to jest jakaś znana rzeźba, a ja zobaczę tam coś zupełnie innego.
Nie, no właśnie w tym, na tym cała zabawa polega, na tym polega sztuka, żebyś odgadywał, co autor chciał, co autor miał na myśli, co artysta miał na myśli.
Słuchaj.
A chyba najciekawsze jest to, słucham?
Goryl? Małpa? Goryl?
<laughs> Nie, to jest kobieta!
Nie, ale słuchaj, no... Przepraszam, ale to z tej strony po prostu tak źle wyglądało.
No!
<laughs>
<laughs> Zobacz, ma pierś? Ma.
No ma.
No właśnie. <laughs>
Ja myślałem, że zobacz, to jest yy, jakby goryl, głowa tu goryla, nie?
Ale widzisz, ale widzisz to, co jest najciekawsze w sztuce, że każdy widzi co innego, każdy to interpretuje, a najważniejsze, że nie, nie pozostawia cię to obojętnym. Także to są dwie rzeźby Zamojskiego, które uwielbiam, które mają po prostu tak genialny kształt, że najchętniej to bym je zmultiplikowała w kilku kolorach, czarnym, złotym, srebrnym i postawiła z nich taką, wiesz, armię.
Dobrze, a ta rzeźba?
To jest Modigliani, jego słynna głowa, kreska, bardzo taka spokojna, pociągła, niesamowicie wydłużona. E, wszystkie kobiety na jego obrazach zawsze miały pie- takie piękne, smukłe twarze, przymknięte oczy.
Czyli wzorował się na tobie.
O, ale byłoby, byłoby, byłoby miło, <laughs> wiesz.
Gdyby to był inny czas, to tak. <laughs> No dobrze.
No.
Tam mm, wspomniałaś mi, że masz komodę, tak? Z pięknym szkłem, dobrze pamiętam?
A tu jest, słuchajcie, to znaczy to jest taki kolecz, kolejny świąteczny element. To jest komoda, która jak się otwiera, to jest tak jak jajko niespodzianka.
Nie wiesz, co będzie wewnątrz. Zaświeci się i proszę.
Tada!
Wiem, zbierasz ciekawe szkło.
Ja zbieram szkło.
Rzeczywiście jest tego bardzo dużo.
Zbieram szkło i uwielbiam je, zwożę zewsząd. I wiesz, naj, naj, oczywiście najtrudniejsza jest sytuacja w momencie, kiedy ja gdzieś wchodzę, widzę coś pięknego, szklanego, kruchego i zastanawiam się w tym momencie, dobra, jak ja to teraz przewiozę?
Jak to przewieźć? Widzę, że bardzo dużo u ciebie e, świąteczne ciastka, słodycze. Jak ty to robisz? Nie jadasz ich.
To znaczy, wiesz co, ja po prostu kocham, a, a kocham jeść, B, kocham, e, jak w domu jest e, tak bardzo przytulnie i świątecznie. Wiesz, że ja, ja, ja bardzo często przychodzę i na przykład zmieniam tu dwa albumy, tu coś poprawiam, tu sobie ustawię, żeby było równo i moi przyjaciele się czasami ze mnie śmieją, ponieważ ja do nich przychodzę i mówię tak, poczekajcie, ja tutaj sobie muszę coś ogarnąć, tu obraz poprawiam, tu sobie album, tu album, u nich w domu, u nich w domu, <laughs> dokładnie.
Przed chwilą światło wyłączyłaś u siebie.
Więc oni przy, na przykład dzwonią do mnie czasami i mówią tak, Asia, mogłabyś przyjechać, bo jakiś bałagan się w, i chaos się wytworzył i, <laughs> no to, i ja, ja słuchaj, ja tylko wchodzę i ja od razu czuję i od razu chcę coś zmieniać, posprzątać.
<laughs> Słuchaj, to ty do kawalerki musisz wpaść. Mamy święta. E, wyda- po pierwsze, czy prezenty już kupione?
Nic. Dramat, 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 ale pozamawiane.
No i jak ty to zrobisz?
Natomiast e, ja największy problem mam zawsze ze swoimi dziećmi, ze swoimi synami, bo za każdym razem zadaję im pytanie, co byście chcieli, co by było waszym marzeniem. My nic nie potrzebujemy, my mamy wszystko, co trzeba, ja nie potrzebuję tego. Ja mówię, słuchajcie, ta odpowiedź tylko jeszcze bardziej mi utrudnia to zadanie, no więc ja zmierzam się z tym co roku.
Tam widzę bardzo dużo zdjęć. Rozumiem, że to jest rodzina. Na zdjęciach przyjaciele.
Tak.
Dobra. Słuchaj, a imprezy kończą się zawsze w kuchni?
Imprezy zaczynają się i kończą się w kuchni.
Nie wiem, jak to działa, ale rzeczywiście u mnie kawalerka dwadzieścia metrów, kuchnia ze trzy metry i też wszyscy w kuchni.
Ale to jest, wiesz co, bo to jest takie serce domu. Kuchnia jest taka ważna. Ja niestety nie jestem dobrą kucharką i nie umiem gotować, do czego się przyznaję. Ja jestem super panią domu. Sprzątam, wszystko robię, układam i tak dalej, ale gotować nie potrafię.
Dobra, to idziemy tam.
Ale i tak kuchnia jest moja ulubiona.
No, no to dlatego tam zmierzamy w takim razie, proszę.
To chodźmy.
Oj, psiaki tu są. Długo je masz?
E, jednego dwa lata, drugiego rok.
Dzień dobry. Nie mogę się z tobą przywitać, bo szczekasz na mnie. O, cześć. Jak się wabią?
No, widzisz?
Jak, jak się wabią?
Rocky i Wolfie.
Rocky Ulfi, dobrze. No i znowu widzę bardzo, em, bardzo, bardzo dużo szkła. Coś, co uwielbiasz.
Bardzo, bardzo dużo szkła, bardzo dziwnego i zobacz, jakie to są w ogóle śmieszne kształty.
Ty w ogóle używasz?
No pewnie, cały czas. To jest dom dla ludzi. Wiesz, jak smakuje na przykład, zobacz, mleko podane w takiej owieczce?
A powiedz mi, jak sąsiedzi wiedzą, kto tu mieszka? Masz z nimi dobry kontakt?
To są wszystko moi przyjaciele.
A dlaczego na, na pokazie partnerka twojego najstarszego syna nie chodziła w twoim pokazie?
Tak?
Podziwiała tylko?
No bo wiesz co, no Magda jest oczywiście przepiękną dziewczyną i, i, i na pewno by genialnie wyglądała jako modelka, natomiast ja wolę, żeby jak gdyby nasze rodzinne relacje pozostały, nie, nie, nie do końca łączyły się z zawodowymi.
Super. Usiądziemy, zamienimy jeszcze dwa słowa na temat pokazu.
Jasne, a herbatki chcesz zimowej?
A poproszę.
A wiesz, że to jest moja specjalność, herbatka zimowa?
To ja wchodzę i sprawdzam. Dobra, okej.
Dobra, to ja robię.
Słuchaj, masz cudownie świątecznie tutaj.
Znaczy ja mam naprawdę świątecznie, ja naprawdę kocham święta.
Nie no, dziesięć choinek to umówmy się.
Ale powiem Ci, że ja, ja uważam, że grudzień jest najpiękniejszym miesiącem w roku. Nie maj, nie czerwiec, tylko właśnie grudzień.
Pokaz Blow Mind. Co tak naprawdę to znaczy?
Mind blow, co znaczy?
E, mind Blow, przepraszam.
No, wszystko jedno. Mind blow to jest, wiesz co? To jest przede wszystkim ekscytacja, to jest szczęście, to jest pożądanie, to jest ogień, to jest fascynacja, to jest miłość. To jest, to są wszystkie takie najszczersze i najbardziej naturalne i najbardziej gorące uczucia, jakie człowiek może żywić.
A dlaczego właśnie na nie postawiliście? Czy to dlatego, że ich jest coraz mniej?
No właśnie, dlatego że mam wrażenie, że jest ich coraz mniej i powiem Ci, że mm, to, co mnie skłoniło y, do mówienia coraz głośniej na ten temat i, i będziemy mówić o tym, mam nadzieję, wszyscy coraz głośniej, ciągle słyszę rozmowy, tudzież narzekania kobiet, zarówno kobiet i mężczyzn, że świat naturalny, taki ten męsko-damski, uległ, ulega destrukcji i ulega przede wszystkim, wiesz co, jakiemuś, e, znaczy coraz mniej jest w nim harmonii, coraz mniej w nim poukładania, coraz więcej za to zagubienia i samotności. Ale takiej, nie takiej samotności w tym sensie, że kobiety są singielkami, bo te, które są, są super szczęśliwe jako singielki i, i świetnie. Bo ludzie, którzy są w pojedynkę, to nie znaczy, że są samotni, ale w świecie autentycznie jest coraz więcej samotności i coraz trudniej utrzymać chyba takie, po pierwsze związki oczywiście męsko-damskie i nie tylko, bo również ja na przykład mam mnóstwo przyjaciół gejów, ja ich uwielbiam, więc ich związki również.
Mhm.
I zarówno jedno środowisko, jak i drugie, czyli hetero i niehetero, jedni i dru- od jednych i drugich ciągle słyszę, jaki jest straszny problem z Dobraniem sobie partnera, z miłością, z bliskimi właśnie relacjami.
Mhm.
A to jest oczywiście nie tylko, to jest nie tylko seks, to jest nie tylko, to są nie tylko pary, ale to jest i przyjaźń. W związku z tym, i wyobraź sobie, to był taki przypadek i coś, co mi, wiesz, yy, powiedziało, że yy, tym bardziej, jak gdyby po raz kolejny potwierdziła się gdzieś moja pomysł, idea, odczucia przede wszystkim. Zadzwoniłam, słuchaj, do Ksawerego Żuławskiego i mówię, słuchaj, robimy film, ale ja, ja mówię, siedzisz? To ja mówię, to, to posłuchaj, ale to musi być film mocno, bardzo mocno erotyczny.
No właśnie.
On mówi, słuchaj, to co, porno robimy? Ja mówię, no może nie aż porno, ale takie, ale soft porno.
Ale soft. <laughs>
Właśnie o to chodzi. Ja mówię, to, to nie ma być film reklamowy, bo to w ogóle nie o to mi chodzi. Tu nie chodzi o to, żeby pokazać szesnaście looków jeden po drugim. To chodzi o pewną sztukę i to, co on sam y, pięknie powiedział i chyba najlepiej to podsumował, że tym filmem chcielibyśmy w, w ludziach pozostawić tęsknotę za pewnymi odczuciami, za pewnymi obrazami, których mają w swoim życiu coraz mniej.
To bardzo odważny materiał wideo, który rozpoczął cały Twój pokaz. Wystąpił, wystąpiła w nim Maja Sablewska.
Tak.
Piękne ujęcia, świetna muzyka, świetnie to wszystko wygląda. Wy, jeżeli chcecie go zobaczyć, to on będzie gdzieś tu. Słuchajcie, tu mamy, dajemy link, dobrze? Do materiału wideo i możecie sobie go zobaczyć.
Tak.
W materiale wideo, który był emitowany na początku pokazu, wystąpiła cudowna Maja Sablewska. Jak się stało, że zaczęliście współpracę? No i jak ty ją namówiłaś na te odważne sceny?
Ale słuchaj, to po prostu była iskra, to było tak, my się poznałyśmy całkiem niedawno, bo parę miesięcy temu i potem kilka dni później Maja przyleciała do Londynu, poszłyśmy razem na kolację i, yy, i wiesz co, i tak dwadzieścia minut pierwszej gadki szmatki, potem oczywiście jak, jak to kobiety zeszłyśmy na temat facetów i powiedziałyśmy sobie, jak to jest w ogóle genialnie, jakie my jesteśmy szczęśliwe. I wiesz co, i nagle było tak, chodź zrobimy coś takiego szalonego. Majka mówi, chodź zrobimy taką odważną sesję, taką szaloną. Ja mówię, genialnie, ja mówię, idźmy dalej, zróbmy film. I to powstało tak, bo mi bardzo zależało na tym, żeby w filmie nie występowała modelka ani aktorka, tylko prawdziwi ludzie z prawdziwymi emocjami.
A nie bałaś się trochę puścić taki materiał wideo? Może inaczej. Zmieniłaś, wydaje mi się, styl La Manii w spektakularny sposób. Coś bardzo zachowawczego. Nagle pokaz zupełnie inny, jeszcze od, rozpoczęty takim materiałem wideo.
Wiesz co? Tak, to jest właśnie cała ta rewolucja w tym ujęta, bo ja miałam ochotę na, od już od jakiegoś czasu na pewną rewolucję. I nawet mówiłam ostatnio, wiesz co, swoim przyjaciołom, powiedziałam, ja mówię, wiecie co, ja mam, ja jestem na takim etapie życia, że po pierwsze zastanawiam się, czy ja w ogóle kiedykolwiek spoważnieję, no prawdopodobnie to <laughs> chyba nigdy nie nastąpi, bo ja mam coraz, zamiast mieć, wiesz, być coraz bardziej spokojna, poukładana, to ja, ja, ja jestem coraz bardziej nakręcona.
I, yy, i stwierdziłam, że jeżeli jak w momencie, kiedy usłyszałam od Eweliny, koniecznie robimy pokaz i, i nie w przyszłym roku, tylko koniecznie w tym, ja mówię, okej, ale jeżeli mamy to robić, to z wielkim hukiem i z wielką rewolucją, bo ja na nic normalnego, ułożonego, klasycznego i tak dalej nie mam już ochoty. Ja sama się zmieniłam, ja, jakby, ja sama jestem na zupełnie innym etapie życia niż, niż byłam do tej pory i kręcą mnie właśnie takie, a nie inne rzeczy, jakieś takie no, bardziej historie na krawędzi, nazwijmy to, ale w pozytywnym oczywiście tego słowa znaczeniu. I słuchaj, i no właśnie, wracając do tego tele, telefonu do Ksawerego, Ksawery mi powiedział tak, słuchaj, no nie uwierzysz, ja teraz właśnie robię kampanię Mówmy, e, mówmy o seksie, więc o czymś to świadczy, że jest, jeżeli jest kampania społeczna, e, rozmawiajmy o seksie, o czym ja nie wiedziałam w ogóle wcześniej, jeżeli, e, wiesz, jeżeli wszyscy o tym rozmawiają i zaczynają o tym ciągle coraz głośniej mówić, to jest ogromne takie zapotrzebowanie.
Że jest na to zapotrzebowanie.
A ja myślę, że wiesz, analiza tego jest bardzo prosta. Nasz świat się niesamowicie, stał się niesamowicie wirtualny. Każdy, sam wiesz, po nas wszystkich, prawda? Każdy z nas siedzi uczepiony, przyklejony do telefonu i jest albo w Instagramie, albo na Snapchatach, albo, albo gdzieś tam w wirtualnym świecie. I związki i relacje międzyludzkie jednak bardzo na tym cierpią. A ludzie z kolei zaczynają za tym tęsknić, nie zdając sobie sprawy, że najpierw muszą coś z siebie dać, a potem oczekiwać.
Sami sobie zrobiliśmy bardzo dużą, dużą krzywdę tą, tym wszystkim, co się wokół nas za-, zadziało i nie do końca sobie dajemy z tym radę. A propos pokazu, e, kto był pierwszą klientką nowej kolekcji? Bo, bo, bo czy już te rzeczy się pojawiły w sprzedaży?
Mało tego, to większość z nich się już sprzedała.
Nie ma ich, wiem, słyszałem, właśnie dlatego pytam. <laughs>
<laughs> Więc słuchaj, um, pierwszą klientką, pierwszą klientką była oczywiście, to wiesz, to były wszystkie, po pierwsze moje przyjaciółki, które, no powiedzmy, że ja siebie nie nazywam klientką, no bo natomiast ja w ogóle klientek naszych nie nazywam klientkami.
Ty. Okej.
Ja, ich, ja je nazywam dziewczynami i kobietami z Lama, Lamani po prostu. A z, gdzieś zaszczepiła mi ten pomysł moja koleżanka z Londynu, która tuż przed pokazem mi napisała: Asia, przyślij mi sukienki, nieważne w jakim rozmiarze, nieważne jakie, bo ja po prostu chcę być dziewczyną Lamani. I ja mówię, to jest to, genialne. Ja sama zawsze tak mówię o naszych klientkach, ona tego nigdy nie słyszała i gdzieś sama zupełnie spontanicznie powiedziała w ten sposób.
Chcę być dziewczyna Lamani.
I to mi się strasznie spodobało, dlatego że słowo klientka jest takie trochę P R L-owskie, wiesz. I te dziewczyny i kobiety Lamani, no to jest to dokładnie, o to mi chodziło, o stworzenie takiej pewnej naszej społeczności.
Pierwszy raz spotkaliśmy się tak naprawdę na Mykonos, gdzie zrobiliśmy wywiad i chciałem zapytać ciebie, jak Odczuwasz to, co się stało po wywiadzie?
Tak.
Czytaj, jakie jak komentarze do ciebie, jak generalnie odbiór tego wywiadu przyjęłaś?
To znaczy, wiesz co, nieprawda, ja, ja nie, wiesz co, ja przyjęłam Twoje zaproszenie do wywiadu, jak wiesz, tam po, po, po jakimś tam długim czasie, bo ja sobie nie zdawałam sprawy, że tego typu wywiad na żywo, który nie jest napisany w gazecie czarno na białym jest, e, i który, no nie oszukujmy się, gdzieś tam jest bezduszny, ja nie przypuszczałam, że wywiad w internecie może dać tak wiele dobrego, za co Ci dziękuję,
Mamy atmosferę świąteczną i teraz moje pytanie, jakbyś mogła puścić jakąś muzykę, to co by tutaj było emitowane?
która by podbiła tą atmosferę.
Tak.
No wiesz co, standardowe kolendy amerykańskie, takie lekko jazzujące, ale nie do końca, takie jak, wiesz, no White Christmas i tak dalej, no, no bez tego się nie obędzie, no.
Last Christmas. Ja z kolei, to jest straszne, ale ja na przykład kocham George'a Michaela i Wham i Last Christmas.
Ale, oczy-, ale oczywiście, no przecież to jest klasyka, no każdy to kocha.
Jesteś magiczna. Jezu, zostań taka, zarażaj ludzi. No ja ostatnio, a właśnie nie ostatnio, tylko dzisiaj składałem komuś życzenia, nagrywałem jej i właśnie życzyłem tego, żebyśmy dali taki najprostszy prezent, a często o nim zapominamy, czyli siebie drugiej osobie.
Dziękuję bardzo.
Po prostu nas, nasz czas.
To jest właśnie, to jest pięknie powiedziane, dlatego że e, można właśnie tyle nawzajem sobie dać. W przeróżnych relacjach, to nieważne jakich, czy rodzinnych, czy partnerskich, czy, przyja- czy po prostu przyjacielskich. Żebyśmy o tym, ja, ja tego życzę chyba wszystkim na dwa tysiące siedemnasty rok, to takiej cudownej, pozytywnej energii, bo to jest najważniejsza chyba rzecz w życiu, żeby nie być wredną babą czy wrednym facetem, żeby nie być wredną osobą, żeby być, żeby z otwartym sercem i z taką wielką sympatią podchodzić do ludzi, bo ja obserwuję czasami, że ktoś kogoś, nie wiem, nie lubi, mści się na nim, jest, e, jest gdzieś po prostu, no nie wiem, nastawiony negatywnie i ja, to jest gołym okiem widać, kto jest szczęśliwy, a kto nie.
Mhm. No pod koniec wywiadu na Mykonos też zapytałem, czego mnie życzysz bezpośrednio. Tam coś wypowiedzieliśmy, nie będziemy do tego wracać, <laughs> ale życzymy generalnie miłości wszystkim.
Życzymy miłości przede wszystkim, tak.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo.
<laughs>
Kamery wyłączam, a my musimy jeszcze chwilę poplotkować. Kochani, bardzo Wam dziękuję. Pozdrawiamy. A, to może tak po prostu pomachamy. Do zobaczenia. Hej, pa. <laughs>
Hej!